Hej, witajcie, dzień dobry. Jesteśmy w trakcie ścinania, w trakcie żniw na polu. I to już właściwie ostatni taki moment, żeby chwycić, bo dużo jest ścięte. Już Wam tutaj pokazuję, jak to wygląda. Tutaj była kenola. Proszę bardzo, wszystko ścięte, została sama sucha komosa. Tutaj też już wszystko ścięte, zostały takie mniejsze kwiatki, z których robię takie magic boxy, które można jeszcze kilka, myślę, takich paczuszek można zrobić i wysłać. Zostały takie suche, które zetniemy na samym końcu, na ziarenka. I słuchajcie, zobaczcie, <clears throat> jak to tutaj wygląda. Proszę bardzo, takie, o, tu ścięta królowa. Tak, zobaczcie, co tutaj, jakie różne rzeczy na polu można zobaczyć. Jak te łodygi, jak te rośliny się, zobaczcie, tutaj na przykład się złamała, tak, po raz pierwszy. Tak, tutaj o, proszę bardzo, jak ładnie tutaj wyrosła. Tak, takie kolanka się robią, bardzo dużo takich na polu jest. Po tym gradzie taki był, taki latem i to wszystko odbiło, tu już wiecha jest ścięta. O, i tak przejdę tutaj, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Łodygi, jakie tutaj piękne zostały na polu. Ale to jeszcze z łodygami się będziemy rozprawiać, jak skończymy kwiaty. O, i zobaczcie, jak tutaj na polu to wygląda, takie ucięte wiechy. O, tutaj proszę bardzo, ścięte sekatorem do worka. Tak, z taką dbałością o to, żeby ziarenka nam się nie posypały. Niektóre musiały być tak naginane, bo to niektóre miały ponad 3 metry. <clears throat> I słuchajcie, zobaczcie, nie ma kwiatów. Piękne żniwa, słuchajcie, piękna ekipa. Naprawdę coś fantastycznego. Udało mi się tutaj zaprosić do żniw wspaniałych ludzi, wspaniałe kobiety. Także ja jestem pełna tutaj podziwu dla tej energii, która się wytworzyła przy pracy. Tam jeszcze widać, właśnie jeszcze dziewczyny ścinają i tam mamy ostatnią część. Już zobaczcie, tutaj wszystko ścięte, aż tam prawie do końca. I tam jeszcze jest taki kawałek, który będziemy ścinać. Tutaj można Ulę zobaczyć, jak niesie worek. Nie wiem, czy to widać, już nie pytałam o zgodę, więc nie będę Uli nagrywać. I tam jest jeszcze, teraz może na siebie kawałek wezmę, żeby Uli nie nagrywać. I chcę Wam pokazać jeszcze ostatni kawałek, który jest do ścięcia. Jesteśmy na końcówce, ale chciałam zrobić taki film, żeby jeszcze to było na polu widać, jak to wygląda. Ten kawałeczek jeszcze Wam tutaj pokażę. O, tutaj jeszcze będzie teraz już Ula przeszła, bo nie mam zgody, żeby ją nagrywać, także nie będę nagrywać Uli.
Jakbym się ładnie ubrała, to owszem, ale nie.
<laughs> No, także o, tutaj są, zobaczcie, tutaj są worki. Do takich worków ścinamy i tutaj tak, o, z daleka widać jeszcze nie ścięte. O, zobaczcie tutaj, jak to jeszcze mamy taki kawałeczek tutaj do ścięcia. Tak to z bliska może podejdę. I tak to z bliska, o, wygląda. Niektóre takie suche, niektóre piękne kolby do ścinania. Jeszcze tam mamy taki kawałek do... O, może tu się przejdę, żeby wam to tutaj pokazać.
I jeszcze mam do nagrania, jak to widać jak to wygląda taki drugi etap, czyli trymowanie na takim urządzeniu, gdzie po prostu, o, widzicie, tu już mamy płot. Tak, tu jest już ścięte i nam zostało dosłownie taki kawałeczek tylko na polu. Jak to mówi mój kolega Kamil, sianie i ściągnięcie z pola to błahostka. Cyrki dopiero się zaczynają, jak zaczynamy jakby to przetwarzać i doprowadzić do miejsca, żeby pozyskać czy to kwiaty, czy to ziarno. I miał rację. Ale o tym w innym filmiku. Tutaj Wam jeszcze pokażę. O, tutaj tak ładujemy do takich worków i tu ściągamy z pola na trymer. Także o, jeszcze taki kawałek nam na polu został.